Rynek pracy. Różne formy zatrudnienia. Co wybrać, gdzie szukać? Rynek pracy oferuje nam różne formy zatrudnienia. Możemy być pracownikiem, właścicielem, czyli samozatrudnioną osobą, właścicielem biznesu lub właścicielem sieci biznesu. Co różni tych ludzi? Różni ich sposób myślenia. Gdzie uczymy się myśleć? Uczymy się myśleć w szkole. Zapytano studentów, jakie jest ich marzenie. Odpowiedź brzmiała: znaleźć dobrze płatną pracę. Pracownik to taki bardzo dobry człowiek, który pracuje 40 godzin w tygodniu, płaci ponad 40% podatku dochodowy 19 lub 32% plus VAT 23%. Przez prawie 40 lat oddaje 40% dochodu do ZUS, by dostać na emeryturze 2/3 zgromadzonych środków. Pracownik to również taki człowiek, który jest narażony na stres. Stres związany z szukaniem pracy, z rozmowami kwalifikacyjnymi, stres w pracy związany z miejscem pracy i atmosferą, stres związany z wypłatą, czy starczy mi od pierwszego do pierwszego. Pracownik stresuje się również możliwością utraty pracy, czy to wskutek wypadku, czy też zwolnienia z pracy. Jeśli jesteś pracownikiem, twój awans nie zależy od ciebie. Przyjrzyjmy się hierarchii w tradycyjnej firmie. Na samym szczycie jest właściciel, później jest zarząd, dyrektorzy, kierownicy działów, pracownicy etatowi, najemni. Dochód jest zależny od stanowiska i przeważnie osoby, które są na wyższym stanowisku, zarabiają więcej niż te osoby, które są na niższych stanowiskach. Pracownicy najemni swoją codzienną pracą wypracowują dochód dla całej firmy, dochód dla siebie oraz dla nieprodukcyjnych pracowników administracji, właściciela, który może odwiedzić firmę przykładowo 2 razy w roku. Właściciel ryzykuje utratę tylko swoich pieniędzy. Jeśli jesteś pracownikiem, to niezależnie od tego, czy jesteś odźwiernym, czy prezesem spółki, jeśli można cię wynająć, można cię również zwolnić. Przyjrzyjmy się teraz możliwości bycia samozatrudnionym, czyli prowadzenia własnej działalności gospodarczej. Jest to możliwość na przykład założenia własnego studia fryzjerskiego, czy też innej firmy, na przykład remontowo-budowlanej. I w takim wypadku potrzebny jest nam bardzo dobry pomysł, duży kapitał na start i rozwój oraz bardzo duża wiedza na temat biznesu, przepisów prawnych, przepisów skarbowych itd.
Będąc samozatrudnionym, czyli prowadząc własną działalność gospodarczą, możesz zostać zakładnikiem własnej firmy. Co oznacza, że niekoniecznie będziesz pracował tylko 8 godzin, ale często będziesz musiał <laughs> zabierać swoją firmę do domu, czy też myśląc o niej, czy po prostu sprawozdania finansowe i tak dalej, czy rozliczając się z podatków. Z działalnością gospodarczą wiąże się również wysokie ryzyko finansowe. Chociażby na rozwój firmy bierze się przeważnie kredyt, no a w tym momencie, jeżeli nasza firma upadnie, albo coś się stanie, albo nam się noga powinie, no to w tym momencie cały kredyt jest na naszej głowie i jest to przeważnie dodatkowe obciążenie finansowe. Warto zwrócić też uwagę na fakt, że 5 na 10 firm upada w ciągu najbliższych 2 lat. Jeśli pracujesz z oddaniem przez 8 godzin, możesz w końcu zostać szefem, by pracować przez 12. Jeśli jesteś pracownikiem lub prowadzisz własną działalność gospodarczą, warto wiedzieć o tym, że wtedy, kiedy pracujesz, wtedy zarabiasz. Jest to tak zwany dochód aktywny. Nie pracujesz, nie zarabiasz. Kolejna możliwość na rynku pracy to franczyza. Znanym przykładem franczyzy jest chociażby restauracja McDonald's. Jest to wypróbowany pomysł na biznes, ograniczony terytorialnie, czyli w tym momencie, jeżeli otwierasz restaurację, to wiadomo, że otwierasz ją w mieście, więc jest ograniczone Twoje terytorium działania. Potrzebujesz na to również dużego kapitału i są związane z tego typu działalnością duże koszty. Dochód jest aktywny i masz tutaj ograniczone zyski. Przyjrzyjmy się teraz możliwościom, jakie daje bycie właścicielem sieci franczyzowej, na przykład Raymond Albert Kroc, właściciel McDonald's, lub Bill Gates, właściciel Microsoftu. Właściciel sieci franczyzowej musi mieć bardzo dobry pomysł na biznes, nie jest ograniczony terytorialnie, czyli może ten biznes rozwijać na całym świecie. Potrzebuje do tego dużego kapitału i związane są z tym duże koszty. Ale ma możliwość osiągnięcia dochodu pasywnego i wysokich zysków. Przyjrzyjmy się, jak to wygląda. Jeżeli byłbyś właścicielem sieci McDonald's, to ty jako właściciel sieci sprzedajesz swoim kontrahentom licencję na działalność typu restauracja McDonald's. W zamian otrzymujesz co miesiąc procent z obrotu każdej restauracji. W ten sposób generujesz dochód pasywny, czyli dochód, który nie jest związany z Twoją obecnością w firmie. I franczyza osobista, czyli połączenie działalności gospodarczej i możliwości franczyzy. Franczyza osobista to również sprawdzony pomysł na biznes, działający międzynarodowo, Niskie koszty, nienormowany czas pracy i możliwość uzyskania dochodu pasywnego oraz wysokich zysków. Przykładowo Ty kupujesz licencję. W ten sposób stajesz się właścicielem biznesu. Licencję możesz również odsprzedać swoim znajomym, a oni również mogą odsprzedać kolejnej osobie również licencję. Jeżeli w sieci pojawi się obrót, w tym momencie każdy z partnerów zostaje odpowiednio wynagradzany w zależności od wysokości tego obrotu. Czyli franczyza osobista daje Ci możliwość budowy sieci i uzyskania dochodu pasywnego. Czyli tak samo jak w przypadku właściciela sieci franczyzowej, jak i franczyzy osobistej powstaje dochód pasywny, ponieważ masz możliwość budowania sieci. Innymi słowy, czy pracujesz, czy nie pracujesz, zarabiasz pod warunkiem, że Twoja sieć generuje obrót. Przyjrzyjmy się teraz podsumowaniu. Jeżeli jesteś pracownikiem etatowym, to Twoją inwestycją są studia, staż, kursy, badania lekarskie. Musisz na starcie posiadać wysokie kompetencje. Praca na etacie wiąże się z niskim ryzykiem. Czas pracy to 8 do 12 godzin, czasami również czas pracy zmianowy. Wynagrodzenie jest zgodne z tabelą, czyli wiadomo, dostajesz stawkę godzinową. Awans jest decyzją przełożonych i nie zależy tu od ilości Twojej pracy, ani od jakości Twojej pracy. Dochód jest aktywny, czyli jeżeli pracujesz, w tym momencie otrzymujesz dochód. Dziedziczenie nie jest możliwe, czyli nie możesz na przykład przechodząc na emeryturę przekazać swojej pracy na przykład swojemu synowi. Podatki, czyli progi procentowe 18 i 32%. Jeżeli jesteś właścicielem biznesu, czyli prowadzisz działalność gospodarczą, to inwestycją jest pomysł, lokal, zaopatrzenie w towar i pracownicy. Kompetencje na starcie musisz posiadać również wysokie, czyli musisz się znać na prawie, prawie skarbowym i tak dalej. Ryzyko jest bardzo wysokie, gdyż jeżeli Ci się nie powiedzie, to w tym momencie wszystkie zainwestowane środki, ewentualnie wzięte kredyty są na Twojej głowie. Czas pracy więcej niż 12 godzin, bo taką pracę na przykład możesz czasami zabierać również do domu. Wynagrodzenie jest Twoją decyzją. Więcej pracujesz, większe masz wynagrodzenie. Awans jest również Twoją decyzją. Możesz awansować wraz z rozwojem Twojej działalności gospodarczej. Dochód jest aktywny, czyli wtedy, kiedy pracujesz, jesteś w Twoim biznesie, w tym momencie zarabiasz pieniądze. Dziedziczenie jest możliwe, czyli taką firmę możesz przekazać synowi i podatki, jakie płacisz, to jest 19% podatku liniowego.
Jeżeli jesteś właścicielem sieci franczyzowej, to w inwestycjach jest wysoki wkład i koszty. Musisz mieć wysokie kompetencje na starcie. Jest też duże ryzyko, czas pracy więcej niż 8 do 12 godzin, wynagrodzenie jest Twoją decyzją, awans również jest Twoją decyzją, dochód może być pasywny, dziedziczenie jest możliwe, czyli możesz przekazać swojemu synowi czy tam córce ten biznes. Podatki jest 19% liniowy podatek i franczyza osobista, czyli inwestycją tutaj jest mały wkład własny i koszty. Kompetencje zdobywasz pracując, ryzyko jest minimalne, czas pracy jest dowolnym, więcej pracujesz, więcej zarabiasz, wynagrodzenie jest Twoją decyzją, czas pracy jest dowolny, wynagrodzenie jest Twoją decyzją, więcej pracujesz, więcej zarabiasz, awans jest również Twoją decyzją, więcej pracujesz i w tym momencie awansujesz. Dochód jest pasywny, czyli możesz budować swoją sieć i możesz otrzymywać wynagrodzenie od zbudowanej sieci i od jej obrotu. Dziedziczenie jest jak najbardziej możliwe, czyli możesz taki biznes przekazać swojemu synowi lub córce. Podatki 19% podatek liniowy.